Witajcie na kanale Zakazany Ogród. Mamy styczeń, mamy rozpoczęcie sezonu, a mianowicie przygotowanie tego sezonu. Dostaję od Was bardzo często pytanie, jakie dalie wybierać, ponieważ to właśnie teraz poszukujemy dalii, lilii i chcemy ukwiecić swój ogród na lato. Zapraszam na ten odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Jak wiecie, Zakazany Ogród to już nie tylko kanał, to także sklep, ale to także społeczność, którą mamy na Facebooku, na grupie Zakazany Ogród. Słuchajcie, ruszyła przedsprzedaż dalii i ja wiem, że bardzo dużo osób po prostu zastanawia się, jak w tym ogromie pięknych, różnych odmian wybrać dalię dla siebie. I dlatego postanowiłam zrobić dla Was właśnie odcinek, w którym pokażę odmiany, trochę o nich opowiem, ale też podzielimy sobie te odmiany na takie właśnie piękne, duże, talerzowe, ale też takie, nad którymi się czasami zastanawiamy i zastanawiamy się, czy one będą dla nas. Dziś będę Wam prezentować ofertę, która jest właśnie na sklepie zakazanyogród.pl. Słuchajcie, teraz jest przedsprzedaż i ja od razu odpowiem na Wasze pytania, ponieważ bardzo dużo osób zadaje pytania na sklepie, pisze do mnie właśnie w kilku kwestiach takich technicznych. Dalie, które są teraz dostępne na sklepie, one są dostępne z przedsprzedaży, co oznacza, że one teraz do Was nie przyjdą. Wysyłka tych dalii będzie dopiero na wiosnę, czyli w okolicach marca, początkiem kwietnia. Wszystko zależy od pogody, ale nie musicie się martwić o przechowywanie tych dalii. Przychodzi już do Was taka karpa, która praktycznie nie wymaga jakiegoś dłuższego przechowywania. Możecie ją ewentualnie przykryć perlitem bądź przykryć lekką warstwą ziemi, bądź od razu pędzić w doniczkach, żeby szybciej zakwitły na ogrodzie. Odcinków o pędzeniach dalii na kanale Zakazany Ogród jest kilka, jest też właśnie kilka odcinków o przechowywaniu, ale właśnie dlatego często wybieramy też nowe dalie, raz, żeby mieć fajne, nowe odmiany, być może takie odmiany, które długo polowaliśmy, ale dwa, żeby też uniknąć właśnie takiego czegoś, że na przykład któreś dalie nam nie przetrwały zimy, bądź ewentualnie zapomnieliśmy wykopać nasze dalie i one też niestety nie wytrwały. Na sklepie Zakazany Ogród macie dwie kategorie daliowe. Jedna kategoria to są dalie Fun Flower Farm. Fun Flower Farm to jest jedna z piękniejszych farm daliowych w Europie. Jest ogromna, cudowna. Ja na niej jeszcze nie byłam. Moje marzenie to jest kiedyś tam pojechać. Nie wiem, czy mi się udaje spełnić. Być może je spełnię na wiosnę ze względu na to, że będę też musiała przywieźć dla Was właśnie dalie. I postanowiłam, żeby dalie Fun Flower Farm znalazły się także w Zakazanym Ogrodzie.
I to są dalie, które są przeze mnie przetestowane. Ja je miałam w swoim ogrodzie już kilka sezonów, wielokrotnie zamawiałam je za granicą ze sklepu Funflower Farm. I bardzo często pytacie mnie, czy zdarzają się tam pomyłki. Słuchajcie, wszędzie się zdarzają pomyłki, ponieważ niestety, ale czasami przy takiej większej ilości towaru gdzieś któraś dalia na przykład wypadnie i niestety, ale zdarzają się takie pomyłki. Ja sama miałam takie historie, że miałam dużo dalii wziętych z Funflower Farm i na przykład okazało się, że jedna, która mi zakwitła, raczej była pomylona, ale na kilka sezonów taka pomyłka mi się zdarzyła, tylko jedna. W przeciwieństwie do tego, że jak kupowałam nieraz różne dalie na Allegro, to pomyłek miałam na przykład na 10 dalii 5-6. Stąd też postanowiłam właśnie, żeby takie dalie znalazły się w sklepie Zakazany Ogród. Kolekcja z dalii Funflower Farm jest ogromna, jest piękna, ja Wam jeszcze będę ją pokazywać. I ja staram się tak zatowarować sklep, żeby nie było czegoś takiego, że po pierwszym dniu po prostu wszystko jest wyprzedane. Także jeszcze możecie śmiało kupować. Druga zakładka to jest zakładka Zakazany Ogród. I tu są dalie z różnych europejskich, holenderskich, ale też z różnych innych zakątków Europy, jak również z mojego ogrodu. I kiedyś znajdą się tutaj także dalie z mojej farmy kwiatowej Różowe Pole, która w tym roku rusza, więc jak domyślacie się, teraz mogę tylko ze swojego ogrodu po prostu podzielone karpy do tej kategorii dać. I to jest kategoria, która ma nazwę Zakazany Ogród, czyli to są takie dalie, które ja po prostu markuję Zakazanym Ogrodem. I tutaj również ryzyko pomyłek jest po prostu małe. Natomiast cena, która tutaj jest, jest w tym momencie uważam, że naprawdę wyjątkowa. Niedługo ta promocja się kończy, będzie już normalna cena, aczkolwiek i tak lepsza niż w większości ofert internetowych, tylko ze względu na to, że to jest start sklepu. I ja po prostu stwierdziłam, że jeżeli jeszcze nie znacie jakości tego sklepu, a nie znacie, ponieważ nie macie rzeczy z tego sklepu, znacie tylko mój kanał, to jeżeli chcecie mi zaufać, to po prostu dam te produkty w dużo niższych cenach na start, żebyście mogli przetestować i zobaczyć, jak one sprawdzą się w Waszym ogrodzie. No i zaczynamy, słuchajcie. Chciałam zacząć od dalii, które moim zdaniem są takimi naprawdę daliami wyszukanymi i takimi, przez które ja sama wielokrotnie za granicą zamawiałam dalie. W zasadzie dwie. Takie naprawdę moim zdaniem no sztosy, bo tego inaczej się nie da nazwać. To są dalie, które myślę, że większość osób chce mieć w swoim ogrodzie właśnie ze względu na to, że one są piękne, że one są bardzo dekoracyjne, mają spektakularny kolor, który też się zmienia. I oczywiście jedną z nich jest Café au Lait. Jest to ogromna dalia talerzowa, niesamowicie piękna. Café au Lait Wygląda trochę jak taka dalia, jak taka kawa z mlekiem, ale jest to dalia, która potrafi mieć kilka takich delikatnych paseczków różu, delikatnych, bardzo delikatnych, czasami nawet jeden płatek. Nawet to, jaką mamy pogodę, jakie mamy nasłonecznienie, może wpłynąć na to, że delikatnie te kolory będą się przeplatać. I to w tych kwiatach jest cudowne. I to powoduje, że ja co roku dokupywałam zawsze coraz więcej tych dalii i co roku nie mam problemu z tym, że muszę je wykopywać, bo one mi się odwdzięczają przepięknym kwitnieniem. To jest dalia numer 1, którą uważam, że po prostu ona praktycznie w prawie każdym zamówieniu idzie i ja postaram się, żeby jej było naprawdę dużo na sklepie, żeby teraz w tym roku każdy mógł się cieszyć tą dalią. Dalia numer 2, również piękna. Ona nie ma już tak ogromnego kwiatu jak Cafe Au Lait, ale równie jest po prostu niesamowicie dekoracyjna. I również jest to właśnie taka dalia, że każdy kwiat będzie inaczej wyglądać, będzie mieć inne odcienie. I to jest dalia Creme de Cassis. To są moim zdaniem dwie najsłynniejsze dalie, które przy takich zbzikowanych ogrodnikach pojawiają się po prostu najczęściej wymieniane. Więc to są takie właśnie złote dalie, które warto mieć. Ale myślę, że perełek jest więcej, więc przejdźmy teraz do tych perełek, które uważam, że warto jednak zauważyć. Zaczniemy od dalii ozdobnych, talerzowych, czyli takich naprawdę dużych, ponieważ chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na tą grupę. To jest grupa dalii, którą jeżeli macie w ogrodzie, to na pewno nie przejdziecie obok nich obojętnie. To są dalie, które fantastycznie łączą się w bukietach i nie muszą być w dużej ilości w bukietach, ponieważ ich kwiaty to najczęściej jest 20 do 25 cm średnicy, więc one także takie właśnie solo są fantastyczne, ale w bukietach wystarczą 3 takie kwiaty i już jest coś cudownego. To są też dalie, które fantastycznie sprawdzają się w dekoracjach stołu, zwłaszcza dla takich florystów, którzy współpracują przy różnych salach weselnych. I jedną z dalii, która oprócz oczywiście Café au Lait, jest dalia kolejna z serii Café au Lait, ponieważ Café au Lait jest tak cudowną dalią, że powstały jej jakby dodatkowe odmiany. I jedna z nich, która moim zdaniem jest po prostu taka bardziej zwariowana, to jest Café au Lait Twist. Café au Lait Twist ma to do siebie, że u niej znajdziecie więcej właśnie tych różnych paseczków różu. Więc jeżeli chcecie taką właśnie podkręconą kawę z mlekiem, ale ze szczyptą różu, to Café au Lait Twist jest fantastyczny. Drugą fantastyczną z serii Café au Lait jest dalia Café au lait Rose. Słuchajcie, ona jest po prostu cudowna. To jest bardzo mocny kolor różowy, ale to nie jest fuksja. Powiedziałabym, że ona wchodzi właśnie w taki kolor, jak ma róża pomponella. Na pewno fantastycznie będzie wyglądać też na rabatach, więc jeżeli macie rabatę, na której macie trochę łyso, jest to rabata taka bardzo słoneczna, to ta dalia będzie na niej się fantastycznie wyróżniać. Kolejna dalia z takich, które bym Wam chciała na pewno pokazać, z pięknych właśnie tych dużych talerzowych, to jest dalia Labirynt. Słuchajcie, dalia Labirynt to jest dalia, która wyrasta do 120 cm wysokości, no więc jest to kawał naprawdę kwiatu. Jest oczywiście to ogromna, znów te kwiatostany do 25 cm, ale dalia Labirynt to jest więcej połączeń takich brzoskwiniowych. Ja się śmieję, ponieważ w tym roku Pantone wypuścił kolor roku i to jest taki właśnie brzoskwiniowy kolor. Jeżeli chcecie mieć taką bardziej brzoskwiniową, ale też właśnie z tą notą różu, to dalia Labirynt jest na pewno czymś, na co warto zwrócić uwagę. W zeszłym roku kilkakrotnie na swoim Instagramie pokazywałam dalię, która mnie zachwyciła przypadkiem. I ja w ogóle nie wiem, co się stało w zeszłym roku ze mną. Nie wiem, czy po prostu weszłam w jakieś inne działanie planet czy czegoś. Ale ja w zeszłym roku, kiedy wielokrotnie wypierałam się tego, pokochałam żółte kwiaty. Kiedyś się śmiałam, że ja żółte kwiaty lubiłam tylko na wiosnę, tylko ewentualnie właśnie wiosenne narcyzy czy tulipany, bo wiosną jakoś na mnie to wpływało. Słuchajcie, w zeszłym roku w moim ogrodzie znalazła się nawet żółta magnolia, ale żółta magnolia to jest przez Agnes Pastel Garden, bo faktycznie no, ona jak mi pokazała swoją, to ja zaczęłam szukać odmiany odpowiedniej do mojego ogrodu i po prostu też prowadziłam żółtą magnolię. Ale w zeszłym roku prowadziłam też fantastyczną żółtą dalię La Luna. Słuchajcie, dalia La Luna to nie jest taki żółty, żółty, jak takie, wiecie, żółtko po prostu w jajku. To jest taki kanarkowy kolor. W dodatku ona bardzo często przenika się z takimi lekkimi, kremowymi odcieniami. Coś cudownego. W bukietach ona jest po prostu jak słońce. Niesamowicie łączy się nawet z różowymi kolorami, ale fantastycznie wygląda z wszystkimi fioletami, tworząc naprawdę takie barwne, barwne, niesamowite połączenia. Myślę, że warto również zwrócić uwagę na dalię Alf Ramsey, bo dalia Alf Ramsey to jest też taka dalia, ja jej jeszcze w ogrodzie nie miałam, ja sama czekam, żeby ona po prostu u mnie zakwitła, ale ona jest jak taki kwiat origami. Nie dość, że jest taka lekko kaktusowa, to jeszcze dodatkowo sam środek jest taki najjaśniejszy, a później coraz bardziej wchodzi w taki ombre kolor, aż do ciemnego różu, więc myślę, że naprawdę może być taka mega przyciągająca.
Jeśli chodzi o dalie, które moim zdaniem tak mi bardzo wpadły w oko jeszcze z serii Funflower z dalii talerzowych, to oczywiście moja ukochana Siloh Noel. Słuchajcie, Siloh Noel to jest dalia, którą postawiłabym na równi z dalią Cafe Ole, ale Siloh Noel to jest taka romantyczna, pastelowo-różowa dalia. I jeżeli lubicie pastelowe bukiety, jeżeli lubicie właśnie taki pastelowy ogród, to Siloh Noel na pewno będzie taką dalią, która Was chwyci za serce od razu. I ona niesamowicie kwitnie, jest przepiękna. Ja w tym roku miałam z nią mały problem w ogrodzie, ponieważ okazało się, że trochę za ciasno ją posadziłam. I nie miałam żadnych problemów z żadnym galem ze swoim ogrodzie, mimo tego, że wiele dalii miało powtórzone stanowisko, ale ja dość głęboko też wymieniałam ziemię ze względu na to, że ja w tym miejscu, co mam dalię, mam też kompost, znaczy nie kompostownik, tylko po prostu grubą warstwę kompostu. I ta moja dalia gorzej w tym roku kwitła, po prostu była za bardzo zduszona przez inne dalie, troszeczkę za ciasno ją posadziłam i powiem Wam, że warto na to też zwrócić uwagę przy sadzeniu dalii, żebyście sadzili je oczywiście płytko, ale żeby też zwrócić uwagę, żeby ten kwiat miał dostęp światła, ponieważ jeżeli macie za blisko inne dalie, to nawet jeżeli słońce bezpośrednio Wam pada od góry, to niestety, ale dalie z boku będą ją zacieniać i obfitość kwitnienia będzie mniejsza. Ta dalia kwitnie fantastycznie, w tym roku naprawdę miałam słabe kwitnienie, ale to był tylko i wyłącznie mój własny błąd. Ponieważ mogłabym bardzo długo wymieniać różne dalie talerzowe, ale chcę dla Was zrobić taką, wiecie, w pigułce, co moim zdaniem jest takiego naprawdę najbardziej wow. I jeżeli pominęłam coś, co lubicie, to nie dlatego, że po prostu ona nie jest wow. Po prostu niektórych z nich sama jeszcze nie sprawdziłam u siebie w ogrodzie. Niektóre z nich po prostu nie do końca wchodzą na przykład w 100% w mój gust, aczkolwiek kolekcja, która jest na sklepie, no to jest zdecydowanie wybrana też tym, co ja uważam, że może się po prostu podobać, co może się w ogrodach odnaleźć. Dalie z dalii dekoracyjnych, które na przykład macie w kolekcji Funflower Farm, są różne przepiękne. Mnie w tym roku zaciekawiła seria Galery i tam jest na przykład Galery Renoir. To są naprawdę dalie bardziej takie, powiedziałabym, otwarte i to są dalie, które trochę moim zdaniem przy otwieraniu będą przypominać czasami piwonie. Jestem nimi bardzo zaciekawiona sama i bardzo chcę je zobaczyć u siebie w ogrodzie, ponieważ widziałam, że one różnie wyglądają na różnym etapie kwitnienia i potrafią naprawdę być fantastyczne. Dlatego myślę, że Galery Renoir i Galery Monet to są dwie dalie, które mogą Wam się fantastycznie spodobać, jak również Galery Art Nouveau. To są takie właśnie artystyczne dalie, które po prostu coś cudownego. Ale moją uwagę przyciągnęła też dalia Melody Harmony. Ona jest taka delikatna, jest pastelowa. Jeżeli lubicie takie dalie właśnie jak Siloh Noel, jak Cafe Ole, to myślę, że ta dalia również przyciągnie Waszą uwagę. Z serii Zakazany Ogród dalia piękna, ozdobna to jest dalia Beautiful. Ona jest taką dalią, powiedziałabym, bardziej fioletową. Trochę ta nazwa jest taka zabawna, że niby tam wpada odcienie niebieskiego, ponieważ ona faktycznie ten odcień fioletu ma różny i ona potrafi różnie wyglądać. To jest świetna dalia także do bukietu, ponieważ ten kwiat ma tylko 10 cm, tylko albo aż, no bo jednak 10 cm to nie jest tak mało, ale na pewno w takich bukietach fajnych, codziennych, ale też bukietach różnych takich właśnie ślubnych, jeżeli chcemy mieć różne intensywniejsze kolory fioletu połączone, jest ona fantastyczna. Przeurocza dalia. Ona jest dalią ozdobną, ale można by ją spokojnie też do takich talerzowych zaliczyć, aczkolwiek jej kwiat jest taki nie jak talerz, tylko bardziej taki wyginający się. To jest dalia Petit Coat. Ja bardzo polowałam na to, żeby ona była w sklepie Zakazany Ogród, ponieważ ona znów jest taką dalią cieniowaną ombre. Ja bardzo lubię, w sumie chyba najbardziej lubię nawet takie dalie właśnie, których kolory potrafią różnie wyglądać i być może nawet w dzisiejszym odcinku zauważycie, że wybrałam głównie takie dalie dla Was w tym odcinku jako takie moje ulubione, ale dla mnie to jest coś niesamowitego, że za każdym razem ten bukiet, nawet z tej samej dalii, może wyglądać jednak inaczej i za każdym razem możemy podziwiać każdy kwiat, tak jakby artysta, malarz malował ten sam obraz, to on nigdy nie będzie taki sam. Tak samo właśnie jest z tymi odmianami. Dalia Petit Coat właśnie do takich dalii należy. Dalia kolejna, bardzo moim zdaniem egzotyczna z wyglądu, to jest dalia Canary Fubuki. I z tej samej serii jest również różowa, ponieważ Canary Fubuki jest taką dalią żółtą, różowa Sakura Fubuki. I to są dwie takie dalie, które po prostu mają coś swojej egzotyczności, one mi się tak właśnie troszeczkę japońsko kojarzą. Również bardzo przyciągnęły moją uwagę i również te kolory w nich się trochę przenikają, ale tym razem tak, że po prostu płatek na końcach jest inny niż w środku płatka, więc tak jakby w środeczku po prostu było inne to futerko niż na zewnątrz. Myślę, że tu muszę też wyróżnić dalie przepiękne, moim zdaniem takie bardzo też kolekcjonerskie i prawie że czarne. Dalia Chat Noir. Słuchajcie, to jest bardzo taka tak ciemnobordowa dalia, że przy gorszej pogodzie ona wręcz wygląda jak czarna. I to jest coś cudownego i uważam, że tą dalię również warto mieć. Ale druga, wyglądająca tak trochę też, powiedziałabym, lekko ekstrawagancko, wydaje mi się, że ona też się pięknie będzie komponować z tą dalią Chat Noir. Ona będzie się pięknie komponować z daliami też Arabian Night. To jest dalia Destiny's Teachers. To jest dalia, która również jest właśnie taka lekko nakrapiana, te kolory się przenikają, ale te płatki wyglądają tak, jakbyśmy wzięli taki płatek i go troszeczkę zwinęli. Jest po prostu Inna, bardzo charakterystyczna i na pewno Wasze bukiety z nią będą takie bardziej, powiedziałabym, nowoczesne, będą bardziej orientalne i trochę ekstrawaganckie. Bardzo podobną i też podobną może w kształcie, ale nie do końca w wyglądzie, ale też taką właśnie ekscentryczną, inną dalią, do której do tej pory nie byliśmy przyzwyczajeni, jest dalia z Sunflower Farm i to jest Veron Obsidian. Ona jest też prawie że czarna z żółtym środkiem. Słuchajcie, moim zdaniem coś niesamowitego. Jestem jej bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że ona będzie bardzo przyciągać też spojrzenia na rabatach, zwłaszcza przez te dwa kontrastowe połączenia tego żółtego i tego prawie czarnego koloru. Ale jest taka jedna dalia, która, słuchajcie, w zeszłym roku też po prostu z ciekawości posadziłam ją na swojej rabacie i ona mi po prostu zawsze sprawiała radość. Ona wygląda jak sztuczna, jak po prostu zrobiona z plasteliny. I to jest dalia kołnierzykowa, ze względu na to, że ona tak właśnie wygląda jak takie trochę kołnierzyki wyciągnięte w koszuli. Bumble Rumble. Jeżeli oglądacie mojego Instagrama, to na pewno widzieliście ją. Koniecznie zwróćcie uwagę na tą dalię. Słuchajcie, myślę, że tyle opowiedziałam o odmianach, które ja też planuję posadzić w swoim ogrodzie, ale u mnie w tym roku tych dalii będzie masa, ponieważ jak wiecie, rozkręcam też swoją farmę kwiatową, więc w tym roku na kanale będę Wam pokazywać całą masę odmian też na farmie, ponieważ niektóre odmiany wybrałam typowo pod farmę, żeby one naprawdę pasowały do wielu bukietów, do wielu też kompozycji ślubnych. Natomiast koniecznie zwróćcie też uwagę na lilię. Ja cały czas powtarzam lilia Anuszka, która jest po prostu cudowna, ale jak zobaczycie pozostałe lilie z serii Rose Lily, czyli takich lilii, które wyglądają jak lotos, jak trochę nawet róże, to myślę, że po prostu będziecie oniemiali z wrażenia. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka prezentacja dalii i też to, co ja o nich właśnie mówię, jak je tutaj opisuję, żeby Wam było łatwiej wybrać do Waszych ogrodów, do Waszych farm kwiatowych, do Waszych kompozycji to, co chcecie. Dziękuję Wam za dziś.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.